Okej, to się robi interesujące. Więc ty jesteś mamą? O, ona się śmieje. No i się tak rzuciła pod koniec, to trochę zepsuło, ale... Co my tu mamy? Zapytaj, mamy jakaś wyszukiwarka czy coś? Kim jesteś? Witaj w domu. Jestem mama. Inteligentna wyszukiwarka. O co chcesz dziś zapytać mamę? Byłaś kiedyś dużą stroną internetową? Ciągle jestem duża. To użytkownicy stali się mali. To jest ciekawa odpowiedź. Czy Infostrada nie została porzucona lata temu? Tak. Ale może któregoś dnia użytkownicy ponownie ją odwiedzą? Tego oczywiście nie wie nikt. Czy ty żyjesz? Nie. Ale została napisana w miłości. To nowy język programistyczny, gdzie aplikacje pisze się za pomocą uczuć. Szczerze, jeden z moich ulubionych cytatów z gier komputerowych wszechczasów. Naprawdę bardzo lubię ten cytat właśnie z tym, że jest napisana właśnie w języku miłości. To jest świetne po prostu. Ja czuję się z tym dobrze. A ty co czujesz? No, czuję takie trochę ciepełko, że tak od ciebie emanuje, droga mamo. Wiesz wszystko? Mama zawsze wie najlepiej. Wiem również, że w większości drzewek dialogowych zawsze możesz wybrać ostatnią opcję, ciągle i ciągle, i przeskoczyć cały wątek. Ale mama wiedziałaby również o tym. Okej, więc mamy dalej. Obserwowałaś mnie? Otrzymałem przekaz wideo, gdy wyszedłeś z żabiej paszczy. Poza tym na moim blogu pojawiła się nowa notka, gdy wysadziłeś robotowi głowę. Wszystko szło w dobrym kierunku. No, czyli rzeczywiście widziała, że tam śledziła nasze, no, każde nasze poczynania, właśnie mówiła o tym, o tej całej żabie, tym całym Mistim, że z jego ust tam wyszliśmy i to właśnie ten cały robot, wiecie, ten cały... On chyba nie miał nazwy, a ten cały, co jemu wysadziłem głowę, ten cały, co się wpatrywał w moją duszę, wiecie, ten cały z tymi samymi czarnymi ślepiami, to wszystko. Okej, co teraz robisz, skoro zostałaś tutaj sama? Piszę listy do wszystkich użytkowników i umieszczam w nich specjalne oferty, kupony zniżkowe, ważne marketingowe informacje, dostosowane do indywidualnych zainteresowań użytkowników. Zapraszamy ich również do odwiedzenia mojej strony, by odwiedzili mamę. Przecież nie chcemy, żeby ktokolwiek poczuł się samotny. O, więc ktoś jeszcze odwiedza twoją stronę? Ty odwiedziłeś. <laughs> To jest słuszna odpowiedź, doprawdy. Czy to zapach ciasteczek? Tak. Dodaję jeszcze te twoich osobistych danych do każdego z nich. W jakim sensie? Jakie osobiste dane są w tych ciasteczkach? Według polityki firmy moje ciasteczka mogą zawierać twój adres, historię wyszukiwań, spożywane produkty sojowe, zakupy online, kartę zdrowia, billingi telefoniczne, listę przeglądanych stron, listę e-maili, przekaz wideo z swojej bieżącej lokalizacji i znacznie więcej. To specjalny przepis mamy na to, aby użytkownicy otrzymywali darmowe i ważne informacje.
Czy moje osobiste dane są u ciebie bezpieczne? Twoje osobiste dane są zapisywane w bezpiecznej bazie danych i nigdy nie zostaną przekazane osobom postronnym. Chyba że poproszą, lub jeśli ktoś się poda się za ciebie, lub jeśli firma twierdzi, że to dla niej dobry interes, lub jeśli nie zadowolony Dalej, dalej, dalej! Dalej, pff. Ile było tych gwiazdek, ja nie mogę. To było szalone. Czy mogę usunąć twoje ciasteczka? Jeśli usuniesz ciasteczka, zapomnę cię. To tak, jak gdybyśmy się nigdy nie spotkali. Jesteś pewien? Wiesz, w sumie nie będę ich usuwał. W sumie czemu miałbym to robić? Pilnuj ich, mamo. Dobry użytkownik. O. A pomożesz mi, mamo? Jakiej pomocy potrzebujesz? Cały świat stał się trójwymiarowy i nie wiem już, co jest prawdziwe, a co nie. Czy próbowałeś położyć kable? Czy to ma z tym wszystkim związek? Nawet nie wiem. Co mam zrobić, aby wszystko było znowu w 2D? <laughs> Spróbuj zamknąć jedno oko. Też całkiem słuszna odpowiedź. Przyznam, bo tam niby takie coś, że jak się patrzy przez jedno oko, to tylko się widzi w 2D, a nie w 3D, tak... Nie wiem, jak to lepiej wyjaśnić, coś tam z tym jest mniej więcej. Okej, jak mogę zniszczyć wielką korporację? To nie brzmi zbyt sympatycznie. Jeśli nie masz nic przeciwko, mam do wysłania kilka milionów wiadomości do moich użytkowników. Do widzenia. A właśnie, wysyła spam do milionów użytkowników? Każdy uwielbia otrzymać specjalne oferty od mamy, a skąd ty o tym wiesz? I całej sieci moich botów. Czy mogę się zapisać na listę subskrybentów? Mama zawsze cieszy się z każdego nowego użytkownika. Wpisz adres e-mail w pole poniżej. Pole tekstowe to nie moje usta. Ludzie myślą, że tak właśnie jest. A to nieprawda. No właśnie, ona ma tylko oczy. Ja i tak... No, znowu te usta kursorem dorobię może jeszcze. Dobra, niech będzie. Nieważne. Okej, mój adres to wszyscy, @światowa korporacja Gluts. Witaj w domu. Rejestruję. Zapisuję. Gratulacje. Wysłałam mail potwierdzający na twój adres e-mail. Musisz zaakceptować warunki umowy, zanim otrzymasz oferty specjalne. Okej, czy wiecie wszystkie oferty specjalne, jakie kiedykolwiek istniały? Co kombinujesz? Wysłanie każdej oferty specjalnej, jaka powstała w historii Infostrady, może spowodować wysłanie ogromnej ilości poczty i jeszcze większe oszczędności. Bardzo chętnie to zrobię. Ale będę potrzebowała pomocy. A jakiej? Co mogę zrobić? Większość poczty została usunięta na przestrzeni lat. Na szczęście na Infostradzie tak naprawdę nic nie jest do końca kasowane. Można ją przewrócić. To niebezpieczne. Napotkasz na swojej drodze wirusy i robaki. I strony, które wyglądają jak twój robak. Znaczy jak twój... Nie, jak twój bank tam była, nie jak twój robak. Ech, co ja gadam. Musisz się wybrać do miejsca, do którego trafiają wszystkie pliki po usunięciu. Czyli domyślam się... Nie, to nie jest kosz raczej. Właśnie po usunięciu, gdzie one trafiają? A to bo niby jest usuń, to wiecie, że trafiają do kosza, potem wiecie, kosz się opróżnia, więc chyba o kosz chodzi tak naprawdę. No właśnie, gdzie trafiają? Do wielkiego kosza na południowo-wschodnich rubieżach.
Jak się mogę tam dostać? Musisz zaakceptować warunki umowy, a mama zajmie się resztą. Dwukropek zamknięcie nawiasu. Okej, więc no już się chyba pożegnałem, bo też nie chcę z tych całych ciasteczek usunąć. Więc kocham cię, mamo. Do widzenia. Odwiedź mnie jeszcze kiedyś. Napiszę. O. Masz nową wiadomość! Oh my god, you got mail! Okej, więc tak, nie wiem, mamy już dostęp do kolejnego poziomu, czyli wyzwolenia. Ale oto jakiś się błąd pojawia, błąd 403, że musimy najpierw zaakceptować warunki umowy, całusy mama podpisane. Więc też widzimy właśnie, że się pojawiła taka, no się pojawiła taka właśnie ikonka koperty, ikonka e-maila przy Światowej Korporacji Glut, więc tam teraz wejdziemy. Wersja beta! I jej 8-bitowa muzyka w tle. Chociaż nie jest aż taka szczególnie, mi się zdaje, fajna. Mi się zdaje jednak, że mogli lepiej, mogli lepszą wykombinować. Okej, to jest jakiś mail z tego co widzę. Gratulacje! Zostałeś wybrany, aby otrzymać oferty specjalne od mamy oraz jej botów. Pamiętaj, że mama zawsze wie najlepiej. Całusy mama. No cóż, no z chęcią to zaakceptuję, skoro, no wiecie, skoro to jest wymagane, abym tam tą grę przeszedł dalej, więc akceptuję. I jakaś dramatyczna muzyka w tle, która trochę te całe 8-bitowe brzmienia tak przerwała przez chwilkę. A więc już stąd wyjdziemy i się wrócimy do, tak tutaj do tego całego, do tej całej infostrady, do rozdziału czwartego i przejdziemy do wyzwolenia po tym, jak właśnie zaakceptowaliśmy warunki umowy. Widzicie, już się udało. Do kosza i z powrotem. I znowu funky muzyczka. Jakaś pigułka z napisem przywróć gwiazdkę. Balansując na krawędzi wielkiego kosza. Ostatni z glutów nie zdawał sobie sprawy z... Ostatni z glutów nie zdawał sobie sprawy z tego, że były bardzo wybuchowe. Ani że cała skasowana poczta i pliki z infostrady zostaną za chwilę przywrócone. Wirtualny artysta masz. Okej, więc co musimy tutaj zrobić, to musimy te bloki wysadzić za pomocą tych oto glutów wirtualnych. Po co trzeba je podpalić i one się zajmą resztą. No niby nie jest to jakaś szczególna filozofia, ale poziom może być całkiem, no całkiem wkurzający, tak, całkiem się może dłużyć i tak dalej, więc no tu też no się cierpliwość może popłacić po prostu. Okej, spróbuję to może tak podpalić, może coś z tego wyjdzie. Tu jak pamiętam jest ZOSR na ilość ruchów, więc to mi pewnie się nie uda, się założę pewnie. O, tu mi ta pigułka blokuje drogę. Tam blokuje dostęp na dół. Okej, wszystko się ładnie niby pochyla, no ładnie się przewróciło, ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie rzeczywiście, skoro no jestem zablokowany!
Pff, jestem zablokowany. To trochę, nie wiem, dwuznaczne, wiecie, bo... Wiecie, nazywa mi się blokowanie na YouTubie, że dostajesz bloka, bo nie wiem, bo tam coś. A, nieważne. Okej, próbuję po raz kolejny, jak mówię, to jest całkiem, no niby... Nie tak trudny poziom, ale trochę jednak wkurzający, bo tak trzeba tak czasami tak szukać jakiejś tam dróg do ciągu dalszego tego poziomu, więc no to trzeba mieć trochę cierpliwości po prostu. O, tu się wszystko dość ładnie obudziło, ale ja teraz może dam trochę glutów stąd na dół, szybko jakoś tam zrzucę. To niczego nie zniszczyło. To było żałosne. Ty coś zrobisz? Wszystko wybucha, kurczę, w powietrzu. To nie jest to, co chcę, kurczę, zobaczyć przez ten cały czas. A, to się tak odbija paskudnie. Jeszcze raz spróbuję może ten poziom, bo ten poziom, no, może być wkurzający naprawdę. Więc próba trzecia już chyba to jest, tak? No tylko jeden się wysadził. A, szkoda. No to już trochę było lepsze, ale... Jeszcze nie jestem aż tak zadowolony czy coś. No czemu się ta sieć nie podpala? Pojęcia nie mam, szczerze. O, to się teraz tak pochyliło trochę dziwnie. Tutaj widzę. W lewo. Dobra, nie mogę tam się w ogóle dostać. No ten nawet spudłował, to już w ogóle było kiepskie. O, może teraz coś wyjdzie, bo tak widzę, że tam jest trochę glutów podpalonych. O, no to już była lepsza próba, tak z tego co widziałem. Okej, póki co jakoś idzie. Chociaż na za to się raczej szans nie ma, z tego co tak póki co dostrzegam. O, no też wybuchł, kurczę, w powietrzu, drań jeden. No, nie mogę znowu teraz stąd uciec, bo mi ta pigułka tutaj blokuje drogę. O, tu jest jakaś jest tabliczka znowu? Nie powinno ci tutaj być. Gdzie trafi ten cały spam i trafne pliki, jeżeli zostaną przywrócone? Współczuję temu, kto je dostanie. Wirtualny artysta masz. Ja w sumie też. Ja też. A, nie, wiecie, od nowa. Chcę to, wiecie, ten poziom chcę po prostu zajrzeć szybko i fajnie, żeby była taka fajna reakcja łańcuchowa, czy coś takiego. Naprawdę byłoby fajnie. O, fatalnie wylądował na górze. Przebrzydły glutek. O, to się jeszcze chyba paliło, czy mi się tylko zdawało? Tak tylko słyszałem, może nie jestem pewien. A da, może coś się podpali, czy... No czemu niczego nie chcesz wysadzić, co? Ty draniu jeden. O, do nowa, no chociaż może jeszcze nie, może jeszcze zobaczę, co tam zrobię z tymi glutami z lewej strony, może one coś tam zdziałają. O, to jest! No o to mi tak prędzej chodziło w tym poziomie, naprawdę, to już jest coś, co... No chciałem przez ten cały czas zauważyć, znaczy no zobaczyć po prostu. Wyląduj! Dobrze!
A póki co jakoś idzie, a nie, no oczywiście nie jest jakoś szczególnie idealnie po prostu, więc mówię dlatego specjalnie, że jakoś, a nie, że idealnie. Mogę coś tu jeszcze zniszczyć. Tu się jakiś zniszczył bloczek. O, tutaj jestem zablokowany. Nie mogę dostać, czy po prostu, nie wiem, strzelam krzywo. O, to jest... O, to mamy piękną, piękną, cudowną reakcję łańcuchową, która jednak jeszcze tego czerwonego bloka nie zniszczyła. Czy ja to dostanę w ogóle? O, chwila, tu jest ten glut cały kwadratowy i może on jakoś mi pomoże. Nie wiem, czy to... Tak, to był zbyt mocny rzut. O. Ale teraz to będzie całkiem trudno rzucić tego gluta tak, żeby on, wiecie, żeby się najpierw podpalił, a potem poszedł tam właśnie tam wylądował na tym całym bloku czerwonym. To może być niełatwe, naprawdę. Widzicie, no mam z tym całkiem niemałe kłopoty. Pff, jak tuż nad tą siecią się tam wysadził. O, udało się, świetny rzut. Okej, ZOS na pewno nie będzie, ale jednak może ten poziom ukończę, chociaż... Jaki to jest w ogóle ZOSR? Aha, 7 lub mniej ruchów. No to już w ogóle nie ma szans, nawet będę chyba próbował. Teraz tą sieć muszę tam skierować do tego ognia na prawym, tam na prawo, z prawej strony. Jeszcze może raz się uda? Okej, już się pali. Pigułka za chwilę poleci tutaj do... Cokolwiek to jest znowu. Uwaga! Przywrócić! Przywrócenie wszystkich wiadomości i plików. To bardzo ryzykowna operacja. I nie może być cofnięta. Jesteś pewien? Okej, tak. Okej, tak. Bardzo ciężki wybór. Wiecie X. A, nie ma Xa, dobra. Niech będzie okej. Okej! Tak cytując ten z Metal Gear Awesome 2. I tak oto spam się odradza. Wulkan spamu! Cały ten spam wędruje na powierzchnię. I co z tego wyniknie? Ziemia drży. Masz wiadomość. I... Auć. Tyle tego spamu było, że aż to zniszczyło właśnie korporację Glut mniej więcej. W ogóle świat cały, kurczę, się zniszczył nie za fajnie od tego spamu. Teraz nie ma odwrotu. Koniec rozdziału czwartego. Tym razem bez aplauzu ze strony tych całych glutów, czy tam cokolwiek tam właśnie klaskało.
Okej, więc ta cała korporacja Glut przestała istnieć, więc no to nie jest coś szczególnie fajnego, to nie jest jakieś szczególnie fajne zakończenie. Ale przynajmniej już ten rozdział jest zakończony. I został tylko epilog. Koniec świata. Jeden z 13 tysięcy, czy tam może więcej. Ale koniec świata. I poziomy w tym oto rozdziale, w epilogu. Przejdziemy oczywiście innym razem. Na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę, CDDZeo. Na razie i cześć!